Dobra, taka szybka nagrywka przeddzień treningowy. W zasadzie to czuję się już trochę lepiej, cały czas mam katar i generalnie gdzieś tam jakieś gluty odszczękuję, ale jest już dużo lepiej, więc jutro postanowiłem, że robię swój trening. Niestety nie zrobimy jutro z Sylwią treningu nóg tak jak było w planie, dlatego że Sylwia miała dzisiaj odczulanie i ma na całych plecach jakieś tam zaznaczone punkty, markery, tam jakieś uczuleniowe, więc nie może za bardzo się pocić, jeżeli chodzi o te kwestie, więc ogarniamy sobie taki trening, który troszeczkę mniej będzie wymagający pod względem właśnie zabijania się na treningu, więc robimy jutro trening push, w związku z tym, że i tak miałem 3 dni przerwy od treningu, to mogę sobie na to pozwolić. Dodatkowo boli mnie kolano i to można było odczuć nawet jak robiłem cardio, będąc chorym tutaj, że to kolano mnie piekło podczas wykonywania tego cardio, więc prawdopodobnie zrobi mi to nawet dobrą robotę. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda u mnie przed jutrzejszym treningiem. Rozpisałem sobie już tutaj plan treningowy, natomiast nie mam wpisanego jednego ćwiczenia, ponieważ było tutaj ćwiczenie wąskie wyciskanie na maszynie na triceps, ale niestety to ćwiczenie już mi nie służy, ponieważ nie do końca jestem w stanie progresować i stanął mi progres na tym ćwiczeniu, więc po prostu będę je wymieniał. Tak sobie generalnie robię, że jeżeli na jakimś ćwiczeniu nie jestem w stanie progresować i definitywnie wypaliłem to ćwiczenie, to po prostu zmieniam na ćwiczenie o podobnej mechanice ruchu, z podobnymi możliwościami do obciążania. I tutaj jest taka sprawa, że normalnie mam intra shake'a, którego przygotowuję sobie w butelce z wodą, ale nie mamy aktualnie żadnej wody butelkowanej, więc przygotuję sobie na razie to w shakerze. Później sobie to rozmieszam i przeleję sobie to po prostu do butelki z wodą już na treningu. Tutaj mam shake'a, którego piję po treningu, a tutaj mam jedzenie, które zjem sobie przed treningiem. I nagrywam to właśnie dzisiaj wszystko w przeddzień treningu, dlatego że jutro od samego rana mam treningi personalne, więc nie będę w stanie nagrywać tego na bieżąco, a chciałem Wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Prawdopodobnie jutro ten trening nie będzie jakichś wysokich lotów, dlatego że zawsze jak wracam po okresie, w którym nie trenowałem troszeczkę dłużej, to niestety, ale te lifty mocno spadają, więc będę się musiał z tym pogodzić, że prawdopodobnie zapłacę za to, że odpoczywałem przez ostatnie 3 dni. I na razie tyle, my widzimy się pewnie na sali treningowej. Postaram się wszystko dograć i postaram się, żeby to wszystko miało jako tako ręce i nogi i żebyście mogli sobie ogarnąć, jak wygląda ten trening, ale tak jak mówię, pewnie jutro to będzie robione na takie 90%, czego nie lubię robić, bo jak trenuję, to lubię trenować na procent 100. Tak a propos, to siedzę sobie teraz i przeglądamy sobie gorsety z Sylwią, bo jest plan taki, żeby sobie zakupić. Tam widziałem, że Dawid Czechowicz gdzieś tam na swoim kanale wrzucał, że nosi. Widziałem, że nosi też Daniel Poniedziałek. I teraz gadałem z takim moim kolegą Rafałem i mówi, że właśnie on ma taki gorsecik zakupiony gdzieś tam na eBayu i to jest bardzo podobna kwestia jak to wszystko, co noszą tam chłopaki na Instagramach, z tym, że troszkę taniej, więc warto pewnie sobie coś takiego spróbować, zwłaszcza że to jest jakaś śmieszna kasa, to jest, patrzcie, 5 funtów za za taki gorset, więc przetestuję i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Taki ze mnie właśnie Janusz eBaya.
How many lives does it take to realize what's going on? How many years have gone by? When will I reach the finish line? Does it ever end? Is there some reason to all of this? Bit by bit, to all of this, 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 to all of this, to all of this. Does it ever end? Is there some reason to all of this?
Dobra, mimo tego, co mówiłem wcześniej, to wcale ta pierwsza czwórka nie była taka zła, bo ostatnio też zrobiłem w każdym razie 4 powtórzenia plus chyba 1. Także teraz zrównałem, więc pomimo tych 3 dni przerwy to jestem całkiem zadowolony i tutaj przebiłem swoje liczby, także jest całkiem nieźle. Dobra, i z takich rzeczy, które ja też zawsze notuję sobie, to jak tutaj zobaczycie, jest trójeczka. Chodzi to generalnie o to, że ustawiam sobie siedzisko na trójkę i tego typu rzeczy też zapisuję w planie treningowym i zachęcam do tego, żebyście też w swoich dziennikach zapisywali, bo później nigdy nie wiadomo, czy kwestia jest po prostu lepszego ustawienia albo innego ustawienia na wyciskaniach, czy rzeczywiście robicie progres siłowy.
All of this.
Does it ever end? Is there some reason to all of this? To all of this.
Dobra, wszędzie szła progresja, więc gdzieś się musiało to odbić. Odbiło się oczywiście na barkach jak zwykle, ale spoko. Spróbuję sobie zejść po prostu teraz na backoffie troszkę niżej, czyli do 80 i zobaczymy, na ile to pójdzie. Nope, not today.
Does it ever end? Is there some reason to all of this? To all of this? To all of
To jest ten moment, w którym uświadamiasz sobie, że próbowanie zrobienia gównianego tricepsa pompkowego był zjebanym pomysłem.
Bit by bit, to all of this, bit by bit, to all of this, to all of this.
I'm as blue as the ocean, you're as blue as the open sky. All these blues I can no end. I was really hoping, why don't you and I come together like we can change the weather tonight. I'm as blue as the ocean, you're as blue as the open sky. All these blues I can no end. I was really hoping, why don't you and I come together like we can change the weather tonight.
Yeah. <laughs> Unknown Brain. Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.
Away from all your games, yeah.
Dobra, i tak to u nas wygląda. U mnie, jak widzieliście, kasza manna z płatkami słodkimi i z WPC, u Sylwii WPC, owoce suszone, świeże, ryż, bo ona ma teraz dużo więcej kalorii ode mnie, białeczko. I oglądamy sobie do tego Brooklyn Nine-Nine, najnowszy sezon, ale niestety jeżeli ktoś zaczyna od pierwszego sezonu, to muszę was zmartwić, że ten ostatni no trochę z poziomu spadł. To w zasadzie tyle, trzymajcie się i cześć.
So now I gotta say goodbye.